Witam w kolejnym odcinku. Odbieramy ten telefon i oni coś od nas chcą.
Komandir, luskomnie fundre ili Gavrilov chytra.
A jedziemy do Vlada na wódki, no.
Jego madra ciutriska u Vlada, a wie pier paszlo ta jet ać tropsaja heno. A zmożna szajaduwa, a da kryjówku terrori.
Dobra, to jedziemy do Vlada na wódkę. Albo i nie. Giwerę mam. Proszę bardzo, jaki parkour. Aha, co ty mam jechać? O kurwa, jaki ja mam samochód? No jak się to odpala? Włącz silnik. Światła, dobra. To jadymy do Vlada. Ile tu ma kuni? Oby jak najwięcej. Ty, zapierdala to autko. Nie powiem, że nie, fajnie. O kurwa, drifty sadzę. Ale na szczęście jestem wybitnym kierowcą. Nakurwiamy do Vlada, mamy 4 minuty. Hamulec postojowy, pyk. I nie ma... O! Dobrze jadę? Chyba dobrze. Uj. Mamy 4 minuty. I już prawie jesteśmy. O panie! Oj, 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 oj. Kurwa, do szpitala trzeba jechać, a nie... Muszę wyczuć to autko. O, śledź. Kurwa, on mnie zauważy, jak ja bez szyby. Żebym podjechał za blisko. O, dobra, wyjechał. Idzie czy do mnie? Nie. Dobra, czyli żeby go tylko nie stracić z oka, wiedzieć, gdzie jeździ, jakie ma hobby, a numer buta to się później wyczaśnie. O! Zwykła przejażdżka na grzyby, nie przejmuj się. Jedziesz do lasu. Kurwa, nie widać. Dokąd ty jedziesz, opie? Tak późną nocą. Na pewno nie na dyskotekę. Bo tam będzie trzeba pić, a on autem. O!
No i kurwa, gdzie on jest? O panie, no kurwa, daj no dojechać, no. O kurwa, on się tu zatrzymał, nie, ej, do tyłu. Dobra, jest git. Aha, na chuj ty tam idziesz. Wysiadamy. Jednak nie, on tylko szedł po paczkę z InPostu. Włącz silnik. Zamknij drzwi. Dobra, czyli jak to cel jest za daleko? To gdzie on poszedł, kurwa? Tutaj jest. Aha, on idzie tutaj z lampą Aladyna. Dobra, czyli jednak nie ten las. FBI, open the door. Dobra, on mi poświeci lampką. Kurwa, jak ten... Jak się nazywał ten detektyw? O kurwa, on wraca. No nie, nie, gagri, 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 nie. Punkt kontrolny, chuj. Będzie jak ten? Jak idę za nim? No. Mhm. Aha. Wyszedł mi na czołowy. Dobra. <laughs> Teraz widło mi za nim idziemy. <laughs> Wieśniak czai się na śmierć policjanta, bo mu zajebał dwie świnie. No jak Sherlock Holmes się czuje, teraz mi się przypomniało. Zaraz będzie wracał, to go tutaj poczekamy w krzokach. Oj. No ej, ale no kurwa, czemu to tak działa? Spierdalamy do auta z powrotem. Idzie tam. Ty, on tam poszedł gdzieś dalej. Chyba do tej chaty, no. Idzie dalej on. No on tam kurwa gdzieś wącha dalej. Ty, George, nie bądź podejrzliwy, wariacie. No to kurwa, patrz, cel za daleko, kurwa. Podejrzliwy się staje. Ujemuje. No, teraz będzie, że cel za daleko.
No, George, przestań. To jest kurwa chore, nie? A mam go sprzątnąć, kurwa. FBI. Nie mam kampy następnej. On jest bardzo podejrzliwy. Kurwa. Ma sokoli wzrok, że on mnie w tych jabłkach widzi i truskawkach. Nie lubię takich kurwa zadań, co muszę kogoś śledzić. Dajcie mi pinczu, od razu to ich rozpierdolę, no i tyle. O kurwa, otworzył drzwi, patrzę na niego. Chatka w lesie. Mam za nim tam wejść, czy nie? Aha, czyli już go mogę zajebać?
Wariszu, wszoda. Propszać wadło amane meno ać miru. Sztopajta, propszaju. A ja znajać, wy madre szoristo tajet.
A myślałem, że go mogę zabić.
Ać nie dważ, ala rawda. Это Акаров быдлок избавить всем, каном мадре свободы, ać демократии. Опознай водзу Михаил Гарин, Алма Умрату, это его мадре патруч. Он создал кровава фиста, он и дуро всем это стопа или криминал за братство. Вы, возможно, подшедать коммуне регулков, или пристать нас, а да рату бадули ародни.
O kurwa, no powiem wam, że ja pierdolę. Stworzona przez niego krwawa pięć zrobi wszystko, bo... Nie no, ja bym chyba dołączył do nich tak naprawdę.
A ja знаю, że to wycnego duraż. Zdrawla, ać Akari свободен.
Mhm. O, ale jestem w domu i jestem w krwawej pięści. Zajebiście, jeszcze 400 dostałem to, kurwa. Elegancko. Jedną rzecz, którą muszę zrobić, to jeszcze dać trochę do magazynku, bo jestem taką mam teorię, że jak mam zapchany ekwipunek, to nie pojawia się kontrabanda. Taka teoria. Tyle naboi starczy. Zaczynamy pracę, Andrzejku? Chyba nie. Dobra, nie zostawiam na noc. Co mam teraz robić? Tam jacyś jeżdżą.
Mego Dainara.
Siema. To mam iść spać? Chyba tak. Jakby mi pobrali podatki, to bym się kurwa wkurwił trochę.
Wariszu, opnawy chorosznej spaliście. Gotować na żyrobotca dennaja?
No jasne, że tak. Idziemy skontrolować parę chuliganów. Łopan. Ech. Ogarnięty. Dobra. To dawaj, jadymy. Zapraszam pana. Bilecik był? Bilecik był? Zaraz zobaczymy, czy był bilecik.
Tanicztać, eto kornawa turo rozdruki ada arużniki perewozku.
Proszę wysiąść.
Enobdi gartu akarov ačlejno ač an.
Aha. Dobra, dobra. Wyjdź z pojazdu. Zaraz zobaczymy, czy bileciki są. Co my tutaj mamy? Ten wiek kierowcy. Embargo na towary, ok. No ty jesteś taki, żebyś mógł mieć 54. No i masz 54, tak jak na obrazku. Jesteś podejrzany już. Walenty Iljin. B5 uszy. Tutaj jest błędzik, numer paszportu. Się nie zgadza. Maj. Ważny do maja, mamy kwiecień, czyli to się zgadza. Okej. Kontrabandu przenosi? Oczywiście, że pan przenosi. Zajebiście, że składa, bo ja jestem biedny. Ale zajebiste klatki, chłopie, na co to? Na niedźwiedzie? Kontrabandu w tym mórz? Czekaj, ci to od razu sprawdzę.
Klatek nie da się wyjąć. To chuj se otworzę wszystko. Będziesz z otwartymi jechał. A ja se ufałką przeświecę, bo może coś tutaj trzymasz takiego fajnego, podejrzanego, co by mi wzbogaciło kieszeń. Ale chyba nic. Dobra. Oponki. Tutaj coś widzę, że coś masz fajnego. Czym ci to mogę przeciąć? Widłem.
Propszają skameno bagra eto kariski.
Broń. O kurwa, no broń.
Bako?
Ile? 4 stówki? Czekaj chwilę. Sprawdzimy, czy masz więcej. Jak to, to cię przepuszczę. Ale to zaraz. Trzeba zarabiać, więc wyjebane. Wezmę od ciebie tą ławówkę, bo chłopie tutaj się, no kurwa, nie da wyżyć, stary. Wiesz, ile mi Mirek płaci, kurwa, za to? Nie atakuję cię, spokojnie. Tylko chcę jeszcze zarobić trochę, zanim wezmę od ciebie kasę. Dalej mi oferujesz kasę, czy nie? Tutaj nic nie masz. Pod sufitka coś jest. Fotele czyste. A jednak nie. Do tego potrzeba specjalistego noża. Okej. Dobra, to 4 stówki przepuszczę, co? Chcesz dać mi te 4 stówki? Czy mam sprawdzać dalej? Walenty, zastanów się. Niech on wyciągnie jeszcze raz pieniądze. A, dobra, to chuj, to sprawdzam ci silnik. I bak paliwa też. Tutaj nic nie ma. Nie no, to żem chujowo na tym wyszedł chyba. Ale za ciebie będę miał w chuj kasy. Jesteś aresztowany.
Kamala. Sorry.
Oho, pilnuj go. Mateuszku, nie. Kim ty jesteś? A, Karol. To Karol, pilnuj go. Czekaj, uniform jakiś. Dobra, niepotrzebny.
Nego daj.
Dobra, możesz ten odstawić do naszego magazynku.
Arosko wariszu.
Pięknie. Inspekcja zakończona. Kolejny. I tutaj już nam to znikło, czyli tylko embargo na towary. Bilecik na parking był? O ty kurwo.
Atajcie.
Wysiadaj, ja już widzę, że ty jesteś podejrzany.
Dobra, dobra.
Aż jak go zastrzelę, to znowu stracę, nie?
Atryć. Akrowrotaj.
No zobaczymy, czy ci oddam. Kim ty jesteś? Azamat Umarow. Przez jakie U? Dobra, niech będzie, że się zgadza. 9M. Wieku nawet nie sprawdzam. Ważne do. Nie zgadza się ważność. Chyba nie? Czekaj, bo to tu. Aha, chyba że tu się to sprawdza. No to jak tak, to tak, bo tutaj będzie błąd, nie? Tak. Mhm. Czyli jak masz do maja, to ci się zgadza. Dobra. To prześwietlimy ci tylko autko. Nic nie przewozisz, z tego co widzę, pięknie. Piękne zachowanie. Ale czy masz tutaj?
Nitwać rundratajet.
Zobaczymy, czy nic nie znajdę. No. Na tym polega moja praca, żeby nic tu nie znaleźć, a żebyś ty nie miał problemów. Ale jeszcze pójdziemy na hotel. Chyba faktycznie nic nie znajdę. Towarów pan nie posiada. Wszystko się zgadza, więc zamkniemy. No i co nam? Kontrola zakończona, możesz pan jechać. Do widzenia.
Alara ćlo.
A ja sobie idę opróżnić chyba ten znowu. Mam pewnie pełny ekwipunek. Inwentarz. Nie no, jeszcze trochę się zmieści. Dobra. Do widzenia. Zapraszamy. On już coś przewozi. Masz tam, co ty masz tam? Świnie widzę albo krowy.
Snego dajnara!
Witam, wysiadaj.
Wstawaj to propsaju!
A chuj ci na imię. Co ty tam masz?
Propsa rado.
Dokumenty.
Wszem budu eto pariatko.
Na bank nie jest nic w porządku.
Familia ni ada securo. A ja madre duro et daneza ać depta ja kaniac. Proprzać perewosku meno.
A co ty tutaj oferujesz? Masz coś na wymianę? Wódka czysta i czysta. Dobra, sprzedać ci mogę wódkę, co? Czekaj, bo... Aha, on kupuje papier, to dobra. Kupujesz to, sprzedać możesz to.
Aha, czyli jakby... Dobra, dobra. Handel wymienny. No ale wszyscy tą wódkę, kurwa. Dobra, sprawdzę twoje dane. Paweł Zubkow, zgadza się. Paweł, o, to pan korzenie jakieś pan ma chyba na szyi. Dobra, sprawdzam dalej. 824U, 9 Giga, 6. Handel, aha, on handluje, ważne do kwietnia 27, jeszcze 3 dni. Nie chce pan na 3 dni się u nas zatrzymać. Stoisz mi na tym zbiorniku. Na bank coś ukrywasz. Maska. O, chyba nic tutaj pan nie ma. Czyżby był czysty, tylko list przewozowy miał taki uchyły. Jeszcze nikt nie miał w podsufitce, nie? To jest kurwa dziwne. Tutaj nic nie ma. No to nic, no. No zobaczymy ci krowę. Uuu, ale fajna krowa. Siema muczka. Nie wiem, czy ja chcę cię wyładowywać. <laughs> Albo ładować. No krowa fajna, nie? Dobra, weź mu to załaduj.
Nasidu.
Z powrotem. No i co, strulę swarkę pewnie, nie? No jak? Wiadomo. Dobra, panie. Wszystko się zgadza. Wszystko jest elegancko. Ale chciałeś mnie przekupić. I zdjęcie. Czekaj. Poka mordę. No wykapany ojciec. Dobra. Regulacje wjazdowe ci damy, tak, ale to teraz pytanie. No bo nie nas tutaj pod chuje mogą zrobić. Więc mogę stracić.
Warisz, my madre informacji eto aż na opoka. Budrowy bagryszta eto daniezy?
No poczekaj chwilę, mam tutaj pasażera. Towary i bagaże, ale zwierzęta nie ma tutaj nic. Czyli bym go puścił. Dobra, jedź, bo mam sprawę. Zobaczymy, jaka misja interwencyjna.
Rado tuksaja, man. Ać to czysta.
Aha, czyli już chuj. A szkoda, bo bym nie zobaczył. Ale chciałem pana tutaj załatwić najpierw. Mi spierdolił i co?
Czyli jednak nie można. Jak jest z krową, okej. Jebana muczka mnie zmyliła. Już od razu nawet.
Znego tajnara.
Ty. Dobra, ale wysiadaj.
Otlikso, atma wychodu.
Geppetto, chłopie, to będziemy na niego mówić Geppetto. Ty żeś tego Pinokia wystrugał. Adidas. Adidas wystrugał Pinoki. Dobra, RK. Ważne do maja, czyli się zgadza. Ech, panie Adidas, no i co ja mam tutaj z panem zrobić, no? Opony czyste. Pod klapą pewnie czysto. No, jakże inaczej.
Proszę, ilio astaroj ać sidzienia.
Fuck Adidas. Wiem, że żeś pracował na to długo. Czysty jest. Zadacznicując, jedź.
Rado psaja, man.
Adidas może jechać.
Ać to czysta.
Nała. Albo jak to u was mówią, Nike. Kolejny.
Nie tap, nie tap!
Co?
Etono opar antinia. Opna eto wasz latnej aktywna.
Kurwa, nie wierzę w to, nie.
Snego dajnara.
Nie miał żadnych, kurwa...
Otlikso, atma wychodzi.
Nie wiem, co tam było źle, ale on chyba nic tam, kurwa, nie przewoził. Ani nic nie przemyczy.
Propsza rado. Żem bude to porядка.
Adidas mnie oszukał, kurwa. Muszę mieć dobrze zakitrane rzeczy. Masz gumę, stary, wymień sobie oponę. A tak w ogóle to byś mi uratował dupę, bo z kasą u mnie ciężko. Jakąś kontrabandę byś mógł mieć w końcu. Aha, tego się nie da otworzyć, dobra. Kurwa, no tutaj nic nie ma, no. Nic, zupełnie nic nie widzę. Opony czyste to jedynie co to za ładunek.
Proszę, madre ilio ostrożnie.
Kurwa, chłopie, jak z jajkiem. Polskim.
Kartofli masz, chłopie, dużo. No i gitara, dobra, teraz tutaj sprawdzimy, tutaj się zgadza. Fajnie, jakbyś miał jakąś kontrabandę. Bardzo by mnie to ucieszyło. Nie ukrywam, że nie. Ale to jest to, że oni kurwa wprowadzili karę, że jak ja mu coś rozjebie, a tam nie będzie kontrabandy. I tak podejrzewam było z Adidasem, to mnie podliczą tutaj. A ja mu nie chcę tego rozpierdalać, bo będzie kara. No to jest kurwa, nie wiem, na czuja jakieś. Według mnie jest czysty. Tylko czy ma RKA? Nie, Republika Kazachstanu. Dobra, więc sobie sprawdzimy ci teraz jeszcze, jak to było.
Szopota mana, ilio lisz to soboj?
Radioaktywność detergenty 3, worek z nawozem 8, ziemniaki 5, skrzynka jabłek 2, ok, to się zgadza. Hamza Okton się zgadza, to się zgadza. No masz ważne do maja, nie? Zaznacz. Dobra. Zapakujemy ci to. Jestem ciekaw, co by było, jakbym go puścił bez ładunku, nie?
Ada, Arosko wariszu.
Według mnie jest czyste. Zobaczymy. No tutaj grają w chuja, nieźle, nie?
Choroszego dajna!
Ja. McDonalda. Jeszcze to ci sprawdzę. Nie sprawdziłem. No fajna skrytka. Tylko miał przebitą oponę.
Eto madre lasnej szajalicie at Maduro wasze wyrabojski.
O, jest. Moimi sprawami. Ale tamten pilnowany to idę spać do naczepy. I zapłacić podatek za kurwa moich pracowników. Mhm. Ukończone misje 400. Poprawne kontrole 360. Tutaj mi zajebali. Ale mam 300 bilansu, więc chyba dobrze. Chyba. Zobaczymy, ile na koniec będę miał kasy.
Eto nierubta koniec! Pasta dennaja,
Dobra, czyli mam na plusie kasę, to jest dobrze. A reszta w następnym odcinku. Na razie.